Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, ja jeszcze zostanę w domu przynajmniej z parę tygodni, na to wyszło. Jak widzicie, pogoda jest do dupy, a więc y, dzisiaj pokażę wam, gdzie chodzę na ryby i zobaczymy, czy wędkarstwo to drogie hobby. Zapraszam na film. Dobra, jesteśmy w raju dla wędkarzy. Pokażę wam takie kijki, ile tu kosztują. Tu akurat takie długie. Ten ma trzy metry i sześćdziesiąt dwa euro. No to akurat nie jest drogie. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć. Ale wiadomo, każdy kij, też inna firma, inna wytrzymałość. No piękne są te kije. Tu już są po sto euro. Tak za stówkę. Tu już jest sto trzydzieści. Widać, że wyższa półka. No, powiem wam, że to jest drogie hobby, tak jakby się chciało kupywać co chwilę. A za każdym razem, gdzie się idzie tu do jakiegoś wędkarskiego, to coś się wyhaczy. O, tu jest cały zestawik. Już z takim kołowrotkiem. I on kosztuje... No i nie powiem wam, bo akurat nie ma ceny na tym dziadzie. Ale to on też będzie koło stówki pewnie kosztował. Tu takie z korkowym rączką siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No nie, kije nie są aż takie znowu drogie, ale te przynęty, ich się traci pełno. Tam w tych kanałach to tego mnóstwo leci, leży. Ja już sam straciłem mnóstwo tego, ale za każdym razem jak jestem, to też coś dokupuję. A tanie nie jest na przykład taka, widzicie, dwanaście, no trzynaście euro można powiedzieć. Takie małe sześć, siedem. Ładnie one wyglądają wszystkie. To też mam pięć euro. No a te większe to już wiadomo, nie? trzynaście euro. czternaście, tam u góry po piętnaście. No jest mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy, które można by było sobie kupić. Blaszki po cztery, po pięć. O, widzę, że nowy asortyment osiem, dziewięć, dziesięć euro. Te żabki też są fajne, one po górze płyną, czasami ryba fajnie złapie. Też są po trzynaście, czternaście euro. No różne ceny, skrzyneczki, żeby profesjonalnie to wszystko wyglądało. O, tu też na haczyki takie torby. Same przepony są za pięć euro parę sztuk. Często też się zrywają.
O, tu są gumowe żabki. siedem euro. No ładnie, ładnie wyglądają, ale mówię, no kasy to by trzeba było tu zostawić. To szesnaście euro taka duża tam. Ta jest też ładna, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja tych przynęt mam trochę, ale i tak zawsze coś się kupuje, nie? Bo nie zawsze na wszystko się łapie. O, patrzcie tą. siedemnaście czterdzieści dziewięć. Ale kolosy. No po osiemnaście euro praktycznie. Ładne. Chciałem mieć taki sklep na wyłączność. Idziemy zobaczyć gumki. Same gumki ogólnie nie są tanie, nie są drogie i odważniki. Taka paczka za pięć czterdzieści dziewięć, za pięć euro. Zależy, ile gramów potrzebujemy. Wielkości też są różne. I też no pięć sześć euro, ale to trzeba sobie samemu wszystko nabijać. Te są fajne. I na nie często się łapie okoń. Są też takie malutkie, o tego jeszcze nie widziałem, a la krab. Ale to już na małą rybkę. No jest tego tu dość sporo, aż głowa mała. Tu są czasami promocje. No ale to niby promocja i tak dziewięć czterdzieści dziewięć za takie coś małego. Blaszka z taką małą rybką. Masakra. O, tu jeszcze mamy kije. Zobaczymy sobie ceny tych kij. No osiemdziesiąt dziewięć, no do stu euro idzie mieć fajny kij. Tu jest akurat w komplecie. I ten komplecik osiemdziesiąt dziewięć euro razem z kołowrotkiem. Jakaś plecionka widzę nawinięta. Na dwieście dziesięć gram. No i kobiece też mamy oczywiście, nie? Jak wiemy, też dużo kobiet łowi. A więc kolory muszą być różne, różniste. No, drogi, drogi sporcik. Też inny rodzaj kijów. sześćdziesiąt dziewięć euro. No, są ceny, ceny z kosmosu niektórych. Ale dobra, idziemy coś dalej obejrzeć. No, a tu mamy podbieraki. Zobaczcie, taki podbierak. On już jest naprawdę z górnej półki na wieloryby. Ale siatka. W to nawet haczyk się nie zaplącze, bo jest naprawdę taka jakby z silikonu czy gumowa. I sama ta, sam ten podbierak osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Oczywiście są mniejsze. No i ceny też są wtedy mniejsze, podejrzewam. sześćdziesiąt sześć euro taki podbierak. No ale to tak czy tak, jak ktoś by chciał tak sobie naprawdę cały asortyment kupić do łowienia. Torebki widzicie, jakieś na przynęty też macie. To to też nie są tanie rzeczy, nie? No to też pewnie około pięciu dyszek kosztuje. A czekaj tu, no trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt siedem euro. Na dole już mamy takie plecaki, to już po siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
No, a ja się zaczynam w to bawić. Oczywiście jeszcze tak dobrze nie łowię, ani dobrze się tak nie znam. Ale powoli coś w tym zaczynam raczkować. Tu mamy siedziska na ryby. Zobaczcie. Są różne rodzaje. Ten jest spoko. Fajnie by się na nim siedziało. Ale sto dwadzieścia dziewięć euro. No i mniejsze, tym cena idzie w dół. Jedynie ten jest taki z większymi stojakami, że jak gdzieś na polu by się łowiło, to sto czterdzieści trzy euro. Też fajnie wygląda. Za pięćdziesiąt cztery już takie marniejsze, nie? Tu mamy nawet takie komba porobione, że wędeczki, stojak na wędki, jakieś krzesełko do tego. I pięćset euro, nie nasze. I tu są kołowrotki. Kołowrotki to mi się zawsze podobają, zobaczcie jaki ładny. Mam taki jeden, ale na to ciężko, ciężko się łapie. Całkiem inaczej, całkiem inny jest styl rzucania w ogóle. Więc muszę poćwiczyć. No i ceny też trzydzieści sześć, zależy od wielkości, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. O, tu taki duży jest. osiemdziesiąt trzy euro. No jest tu wybór. Mówię, tu w Kampen akurat ten wędkarski jest bardzo duży. Plecionek, zobaczcie ile rodzajów. Plecionki po dziesięć, czternaście, piętnaście, też w zależności od tego, ile gramów uciągnie. Chyba sobie będę musiał kupić, bo po jakimś czasie to one też pękają. Dobra, wyhaczymy coś. Dobra, jesteśmy w domu. Zobaczcie, taka torebka wyniosła mnie sto dziewiętnaście euro. Na pewno się zastanawiacie, co tam jest w środku, to wam zaraz pokażę. Oczywiście dwie karmy dla Zośki. To tam groszowe sprawy, wiadomo. Ale kartę wędkarską też już zamówiliśmy. A więc też podrożała, bo w zeszłym roku jakoś pięćdziesiąt coś euro kosztowała, teraz już prawie siedemdziesiąt. Ale to jest też również i na nocne łowienie. Może się zdarzy okazja i pogoda na to, żeby tak wyskoczyć sobie na nockę. No oczywiście wiadomo, jaka, jakieś blaszki trzeba było kupić. Akurat też były w przecenie o trzydzieści, trzydzieści procent mniej, więc ciula to nie skorzystać, nie? Do tego też spławik, bo na spinning niebawem będziemy, nie będziemy mogli łowić, bo rybki będą pod ochroną przez jakiś czas. Do tego zobaczcie taką kaczkę. Powiem wam, że zajebiście ona pracuje, bo po wodzie się ciągnie, tymi nogami obraca, więc ryba może się ciulnąć. <laughs> No i oczywiście plecionkę, wiadomo, no plecionka po jakimś tam okresie też e, traci swoją e, moc, swoją wytrzymałość, a więc trzeba było też kupić. No więc za to wszystko sto dziewiętnaście euro. Mówię, drogie hobby.